Wstępu do Parku Saskiego. I słuchajcie, Bona wchodziła, trzyma za rękę Henia i trzymała za rękę Anię z drugiej strony i wchodziła do tego parku i musieli iść przy niej bardzo grzecznie za rękę i wtedy ona siadała z nimi na ławeczce i mówiła, że teraz będziemy tu siedzieć w parku i grzeczni musicie być i nie możecie bujać nogami, bo kto buja nogami, ten diabła kołysze. A jak będziesz niegrzeczny, to przyjdzie dziad bez głowy, wsadzi cię do wora i cię potem zje.
Bez głowy to Jeszcze?
I niestety Henio się bał. Henio od tego wszystkiego się strasznie bał. Bał się przede wszystkim ciemności. Bał się zasypiać sam. Bał się, że przyjdzie ten dziad. Bał się, jak nie było mamy i taty, a ich prawie nigdy nie było, bo mieli różne wyjścia wieczorami i zostawali wtedy z kucharką. A do kucharki przychodził jakiś znajomy. I oni musieli być grzeczni, musieli siedzieć cicho. I Henio się tak bał, że niestety bardzo często robił siusiu do łóżka, mimo że miał już dziesięć dwanaście lat. I wtedy przychodził tata i patrzył i mówił: znowu, znowu się zsiusiałeś do łóżka? Bóg mnie ukarał takim strasznym synem, który się wszystkiego boi, jest mazgajem i ciapą i jeszcze sika do łóżka, mimo że ma dziesięć albo dwanaście lat. To wstyd i hańba mieć takiego syna.
Tata nie wyjebana.
A wiecie, kto to tak naprawdę był? Bo ten Henio Goldschmidt zmienił później imię i nazwisko. I tak naprawdę, naprawdę nazywał się inaczej. Nazywał się potem Janusz Korczak. Słyszeliście o Januszu Korczaku?
Tak. Tak.
Kim był Janusz Korczak? Kto coś słyszał o nim?
Lekarzem, on chyba nawet.
Był lekarzem, bardzo dobrze. Janusz Korczak był lekarzem. Kim jeszcze był? Kim jeszcze był Janusz Korczak, tak?
Człowiekiem pomagającym dzieciom.
Tak, pięknie to powiedziałeś. Był wielkim przyjacielem dzieci, ale też byśmy dzisiaj powiedzieli, słuchajcie, koledzy, byśmy dzisiaj to powiedzieli w ten sposób, że był pierwszym rzecznikiem praw dziecka. To on powiedział takie słynne zdanie, które powtarzają sobie teraz często dorośli, że nie ma dzieci, są ludzie.
A, to było to.
Czyli dzieci też są ludźmi, bo wtedy dzieci miały być grzeczne, czyli nie do końca były takimi pełnoprawnymi ludźmi. Często się mówiło dzieci